Cześć wszystkim, Marek z tej strony. Jest dzisiaj z nami jak zawsze Abaj go- gościnnie.
Hejka.
Dzisiaj sobie obejrzymy statek, który nazywa się The Tempest trzy, model trzeci. Jest to niezwykłe, niezwykle dziwna maszyna, którą na pew- co już na pewno zauważyliście w pierwszych sekundach na pierwszy rzut oka, ponieważ statek ten w bardzo dziwny i niezwykły sposób łączy ze sobą małe i duże bloki.
Tak, tutaj jak widzicie właśnie e, mamy zastosowane przykładowo z przodu e, duże bloki nadwozia albo podwozia, nie wiem jak się fachowo mówi.
Podwozia.
E, no, dziękuję. E, mamy tutaj też jakąś rafinerię w ogóle wrzuconą, raczej ulepszenia do tej rafinerii, jakiegoś tureta, więc e, bloki małe tutaj bardzo fajnie przeplatają się z blokami dużymi i jest to w ogóle zrobione w taki sposób, że technicznie, no nie wiem, nie wiem jak on to zrobił, nie wiem jak autor tutaj podszedł do e, kwestii podczepienia tego wszystkiego, ale nie da chyba się tego zrobić normalnie w grze bez używania jakichś tam sztuczek.
No, autor zapewne, zapewnia, że nie użyto żadnych modów do tego statku, do tej, do budowy, zwłaszcza że to widać, bo zobacz, że te statki, te, te bloki raczej przenikają się, one nie są osobne, no jakby to ująć.
Osobnymi częściami, które
Tak, tak, tak jakby to były, to, tak jakby te bloki nakładały się na siebie nawzajem, zwłaszcza że jak wyjmiesz spawarkę, to zobacz, że nie da się podświetlić spawarką tych dużych bloków, tylko małe bloki się podświetlają.
tak jakby były trochę zgliczowane właśnie między sobą.
Tak. I przez niektóre duże bloki po prostu można przelecieć nawet, z tego co zauważyłem. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Pewnie mają troszeczkę zepsute hitboxy przez tą e, operację, przez ten zabieg właśnie tutaj doczepiania tego wszystkiego.
Mhm.
Zresztą tutaj też widać, e, jak przelecimy sobie e, na dół tego statku, że właśnie gliczują się właśnie między sobą. Tutaj jest to chyba tak, duży detektor i e, mały łącznik. Tak troszeczkę sobie migają.
Tak.
Fajnie to nawet wygląda.
No, bardzo, bardzo ciekawa konstrukcja w ogóle sama w sobie, bo dzięki temu, że te bloki ze sobą są tak pomieszane, to udało się osiągnąć bardzo niebywały efekt, którego w żaden sposób inny nie uda ci się zrealizować w tej grze.
Tak, nawet jeżeli byś był bardzo dobrym budowniczym, to czegoś takiego po prostu nie zbuduje się od ręki, trzeba e, używać łączenia tych materiałów.
Mhm. Bo w ten, w ten prosty sposób autor tak naprawdę stworzył kształty, które w tej grze nie występują, przez to, że te bloki są ze sobą połączone w jeden.
Dokładnie, dokładnie. Tutaj mi przypomina, słuchaj, się, jeżeli chodzi właśnie o ten statek i o te wszystkie kształty, pojazd z Destiny. Ogólnie w Destiny mamy możliwość posiadania takich statków, personalnych statków, które umożliwiają nam podróż międzyplanetarną i tego typu statki o takiej geometrii właśnie złożonej z masy jakichś tam dziwnych, wystających elementów są w, te, w Destiny dostępne.
Mhm.
Jeżeli ktoś właśnie grał, to pewnie wie teraz, o czym mówię. A jeżeli nie, to może sobie, nie wiem, obczaić na Google Grafice albo tutaj gdzieś dolepię.
Mhm. No na pewno tak.
No właśnie, bardzo, bardzo już pomijając kwestię techniczną, jak autorowi się udało zbudować ten statek, to niesamowicie on w ogóle wygląda sam w sobie, bo jest bardzo taki nabity, żebym to, że to nazwę w ten sposób. Taki, tak, bardzo estetyczny.
Jednocześnie bardzo estetyczny.
Zobacz, z tym masywnym dziobem i takim dosyć płaskim tyłem przypomina trochę Batmobil w pewnym momencie.
<laughs> No coś w tym jest, coś w tym jest, muszę ci powiedzieć.
Mm. Albo jakiś taki sportowy pojazd w ogóle, z dużym silnikiem, dużym napędem, jakąś taką sekcją, wiesz, z przodu, nie wiem, silników, z tyłu mamy tylko odrzuty.
Mhm. Tak, tak. Tutaj mi się, wiesz co, bardzo z silnikami, jak już mówimy o silnikach, podoba e, o ta tutaj część, te silniki ukryte tutaj w bloku, które e, swoją drogą chyba działają bez, ża- bez żadnych problemów, bez żadnej kolizji z tym dużym blokiem, bo ten duży blok po prostu jest tutaj e, nieuznawany przez grę jako e, normalny blok, tylko jako, nie wiem, jakiś ozdobnik czy coś takiego, po prostu nie ma hitboxa tutaj.
Mhm. Tak. Tak, tak, on nie ma hitboxa, nie da się w żaden sposób do niego, w niego trafić. Co jest ciekawe, zobacz, że po bokach z przodu są umieszczone dwa głośniki
Tak? Pokaż. A, rzeczywiście, rzeczywiście, nie zauważyłem ich.
i jak się zbliżyć do nich, to słychać, że one klikają.
A no, słychać, słychać tak delikatnie, taki delikatny klik co jakiś czas, co kilka, co kilka sekund.
Nawet bym powiedział, że kilka razy na sekundę.
Znaczy no tak, wiesz co, ja niestety jak mam ten, e, nagrywam, to mam e, tylko na jedną słuchawkę nałożone e, ucho i troszeczkę gorzej słyszę przez to.
<laughs> Rozumiem.
<laughs>
<laughs> No, w każdym razie, w każdym razie mam, bo, bo sprawdzałem wcześniej, tutaj można się podłączyć do, do, co jest ciekawe, nie do wszystkich, nie wszystkie panele działają, na przykład nie, da, nie działają panele dużych bloków, ale przez mały panel tu mi się udało dostać i tu mamy blok odliczania, jeden, jakiś podpisany jest ekstra i ja go wyciszyłem, włączyłem mu tryb silent, a mimo to słychać takie charakterystyczne klikanie, chyba że tu jest jeszcze...
Mhm. Chyba że coś innego żeś wyłączył.
Jest jeszcze, nie, jest jeszcze drugi, ale on też jest, też jest wyciszony, więc nie wiem, co może jeszcze tutaj klikać.
Hmm, może coś się po prostu popsuło, czy coś.
Trudno powiedzieć, wiesz. Bardzo, bardzo to jest interesujące, że, że bez zastosowania rotorów, bez zastosowania tłoków i podobnych mechanizmów udało się temu człowiekowi połączyć ze sobą te dwa bloki.
No, wygląda to naprawdę niesamowicie ogólnie. A swoją drogą, taka ciekawa rzecz, zobacz, że te bloki, bo tutaj te wszystkie duże bloki są nieuznawane przez grę jako blok, ale jednocześnie, jak tutaj się przyjrzymy, mamy duży żyroskop.
Mhm.
I jest to, uwaga, jedyny żyroskop, jaki ten statek posiada. Nie ma tutaj żadnych małych żyroskopów. Jestem ciekawy, jak gra sobie radzi z tym, ponieważ jeżeli nie uznaje bloku, to czy właśnie, nie wiem, da się zrobić tak, żeby uznawała go i funkcję. Chyba że, nie wiem, uznaje tylko funkcję, a bloku nie widzi. Naprawdę jest to zastanawiające, bo przeczy to, przeczy to troszeczkę temu wszystkiemu, co powiedzieliśmy przed chwilą, że właśnie te bloki są bezużyteczne w, przy, w przypadku tej gry.
Tak. Tak, wygląda na to, że, nie ma, że gracz nie ma do nich bezpośredniego dostępu, ale bloki same w sobie są użyteczne, bo działają, nie? To jest jedyny żyroskop w tym statku.
Tak samo całym źródłem jego zasilania są cztery baterie małego statku.
Które tutaj po bokach są umieszczone, jak widać koło anten...
Mhm.
Czekaj, to jest antena laserowa, czy co to jest? Antena laserowa.
To jest antena, tak, to jest antena laserowa.
No, dokładnie. Tutaj macie cztery bateryjki. W sumie fajny nawet sposób, wiesz, tak dodaje trochę detalu tutaj z tyłu, bo tył mimo e, tego, że wygląda naprawdę nieźle, już jest mniej bogaty w detale.
Mhm.
Ogólnie nie ma tych...
Chyba nie musi być, wiesz? Mi się wydaje, że on...
Mi się też wydaje, że nie, nie ma aż takiej potrzeby jak z przodu, ale...
Tak, zwłaszcza, że, że wiesz, ten statek nie powinien być tak bardzo bogaty ze wszystkich stron w detale, wiesz, bo to, to zachowuje pewny, pewien balans, że ten, ten bogaty w detale przód jest i z tyłu jest on troszkę taki nudniejszy, ale bardziej stonowany.
No też prawda, też prawda.
Nie, nie sprawia to tak, nie, nie tworzy to takiej burzy w głowie.
Chyba że wiesz, ktoś się chce bawić w stylu Warhammera z latającymi tymi <laughs> katedrami wręcz.
No tak, tam to już trochę przeginają w drugą stronę za to.
No ale taki styl. Taka gra, taki styl.
Zobaczmy, jak to w ogóle lata.
No jestem też za tym, żeby obczaić, jak to wszystko tutaj się porusza. W ogóle gdzie jest wejście? Bo ja tutaj nie odkryłem, słuchaj, wejścia z tyłu, ale tak...
Z tyłu. Z tyłu pod anteną, z tyłu pod anteną laserową.
Dobra, tutaj widzę, żeś wkleił, przylagowało mi dosyć mocno. Tak patrzę, kurde, coś się, coś się sypie. E, mówisz, że zaraz za anteną, tak?
Wow.
Dobra, wiesz co, to ja sobie tutaj kliknę, ale tak... E, czekaj, bo nie mogę tego... O, tutaj jest, dobra, wiesz co, znalazłem to. Okej, widzę, że... Rozpędza się to chyba całkiem szybko. Widzę, że ten, rozpędza się to z prędkością tak na oko dwunastu kilometrów na godzinę, więc całkiem nieźle.
Mhm.
W ogóle widzę, że zamienili kilometry, e, czyli metry na kilometry. Nie zwróciłem na to uwagi kompletnie.
Wiesz dlaczego? Z czego to wynika?
A możesz powiedzieć, nie wiem akurat.
Bo jest podwozie samochodów w tym bloku ukryte.
A, to tłumaczy, to tłumaczy wiele.
Jak dodasz, jak dodasz, tak, jak dodasz choćby jedno podwozie samochodowe do, do statku, to jednostka prędkości się zmienia na kilometry.
To powiem ci, że nie wiedziałem tego. No, jakoś nie zwróciłem uwagi grając, grając przez ten czas.
A ma, mało jeździsz i dlatego.
No też prawda, wiesz, ja niestety ze statkami, które mają doczepione koła, mam taką, że tak powiem, wiesz co, nie, niefajne mam doświadczenia, często mi się rozwalają same z siebie przy spawnowaniu, więc no niestety.
<laughs> Mm. No nie bez powodu ja też nie latam, nie jeżdżę samochodami w tej grze i unikam jak się da, bo to jest koszmar po prostu.
Jeszcze to nie jest na tyle gotowe, żeby się dało tym jeździć. No, co tutaj w ogóle jeszcze mamy swoją drogą?
No. W środku masz wyświetlacze, jest, widzę mod, jest skrypty raczej na ten M-Mastera skrypt na, na wyświetlacze, ten co zarządza, pozwala wyświetlać ten, jest sztuczny horyzont z informacją o, o grawitacji, o przyspieszeniu.
Mhm. Mhm.
Jest też w środku jakieś informacje o czasie, prędkości, przyspieszeniu, masie statku. Takie raczej bezużyteczne informacje, zwłaszcza jak grasz z włączonym H U D-em, ale okej, miło, że autor zadbał o takie coś.
No, fajne rozwiązanie, fajne rozwiązanie, tutaj zgadzam się. Swoją drogą, co do samego statku, tak sobie teraz patrzę, myślę, można by szybko jeszcze powiedzieć, ile on tutaj ma mocy i tak dalej. Otóż z tego, co widzę tutaj, statek ma ile? Tam tysiąc będzie pięćset, tak, kilo, e, kilogramów, znaczy kilogramów, tyś, tysiąc, co, co ja w ogóle mówię, sto pięćdziesiąt tysięcy, przepraszam. <laughs> Zawsze, zawsze się mylę w jednostkach.
Tak.
E, mamy tutaj też ile tam siedemnaście siedemnaście mniej więcej megawatów mocy, sto sześćdziesiąt dziewięć silników.
Tak.
To jest w ogóle zastanawiające, gdzie tu jest do cholery upchnięte, bo tutaj jak popatrzymy na ten statek tak normalnie z zewnątrz, to tych silników widać tak ze dwadzieścia trzydzieści, więc musi być tutaj naprawdę tego sporo w środku.
No właśnie. Mi się wydaje, że on, on wykorzystał te sto sześćdziesiąt dziewięć silników, użył przez ten glitch przenikających się bloków.
No, a swoją drogą przenikania się bloków, jak mówiłeś o silnikach, to właśnie statek mi tak fajnie e, spadł i wrócił w jedno miejsce. Dobra robota, gro.
<laughs> Tak, tak, no niestety od początku dzisiaj jak próbujemy nagrywać, to mamy cały czas problemy z rotorami, które są...
<laughs> Dobra robota. <laughs>
Chcieliśmy wam dużo ciekawszy statek pokazać, może nie ciekawszy, zupełnie inną konstrukcję, ale tamta miała dużo rotorów i po prostu nie dało się nagrywać, bo gra świrowała.
No, niestety, rzucało tym statkiem naprawdę niesamowicie mocno, jakby do jakiejś gumy był przyczepiony czy czegoś takiego, więc wybaczcie, ale tym, tym razem musia, musieliśmy zdecydować tutaj e, się na inny model, ale kto wie, może kiedyś jeszcze wam go pokażemy, a ewentualnie Marek pokaże go w pojedynkę, co będzie pewnie bardziej realistyczne.
No. Tak jest.
<laughs>
To będzie bardziej wykonalne, ponieważ jest nie do przerobienia po prostu w multiplayerze tamten statek ze względu na rotory.
No.
Ten statek, nie wiem czy na ile próbowałeś nim latać, ja przed chwilą próbowałem różne tutaj robić e, awiacje, <laughs> że tak to nazwę, i powiem ci, że on lata jak szalony po prostu, jest niewiarygodnie zwrotny.
Mhm. Mhm. No, lata naprawdę tutaj nieźle, wiesz? Jak na jeden żyroskop, to daje radę.
Ale to jest dużego statku, żyroskop to on ma gigantyczną moc, więc nic dziwnego, ale jeszcze te sto sześćdziesiąt dziewięć silników robi swoje też, bo on ma niesamowitego kopa, błyskawicznie przyspiesza, natychmiast się zatrzymuje w miejscu i zawraca, wiesz, zupełnie jak w filmach science fiction.
No, fajne, fajne rozwiązanie.
<laughs>
Przy czym przez ilość silników coś czuję, że ten statek jest niemożliwy do przekonwertowania na survival.
Mi się też tak wydaje, bo paliwo będzie dzisiaj kończyło w pięć minut, w dwie minuty właściwie nawet.
O, oj, myślę, że troszeczkę szybciej, kilka sekund po starcie <laughs> jest szansa.
Być może tak. Jeśli on rzeczywiście ma sto sześćdziesiąt dziewięć silników rakietowych, to nie wierzę, żeby on latał dłużej niż kilkanaście sekund rzeczywiście, tu masz rację.
No, nawet w czasie rzeczywistym jakbyś chciał doprodukować to, to ilość lodu, jaką byś musiał zabrać, jest niewyobrażalna.
Tak, zwłaszcza, że zobacz, że on prawie w ogóle nie ma silników góra, na, na górze i na dole. One muszą gdzieś w jakiś bardzo sprytny sposób być skitrane, schowane w środku.
Wiesz, gdzie mi się wydaje, że mogą być? Tutaj, jak zobaczysz z przodu, tam gdzie mamy e, tą stopę podwozia, to mamy zakryty duży ten, e, duży obszar.
Tak? Mhm. A, wiem, widzę. Tak, widzę, widzę, one, tak, one tu w środku wszystkie silniki są, wiesz? Jak włączysz sobie swobodną kamerę F osiem.
Wiesz co, u mnie niestety problemy są z tym, jak nagrywam. Mi spauzuje prawdopodobnie nagranie, więc tutaj nie będę mógł pokazać.
Rozumiem.
<laughs>
Polecam ustawiać przycisk nagrywania pod scroll locka, jest dużo łatwiej wtedy.
No, wiesz co, zastanawiam się. Roz, rozważam to za każdym razem. Będę musiał na następny materiał coś takiego obczaić.
<laughs> Tak jest. No to już to, to, to w takim razie u mnie to widać, że rzeczywiście te silniki rakietowe, ich jest tutaj gigantyczna ilość i one wszystkie są schowane w tych dużych blokach zgliczowanych.
Czyli bloki też pełnią taką funkcję takich paneli właśnie maskującą.
Maskującą.
Fajne rozwiązanie, wiesz co, ja byłbym za tym nawet w przyszłości, żeby się dało zrobić jakiś mod, który sprawiałby, że miałbyś tego typu właśnie panele i dałoby się na przykład je otwierać i obczaić, co jest w śro- co jest w środku tego typu statku.
Tak.
Byłoby to naprawdę całkiem spoko.
Zauwa- zauważyłem w środku jeszcze, bo latam sobie swobodną kamerą, że jest bardzo dużo bloków silników skierowanych do środka do statku. Jest tutaj kilka takich, można by to nazwać, osi silników rakietowych. Widzę, że ze, ze dwie, trzy, może nawet więcej jest, gdzie masz silniki skierowane do środka. Jakbyś włączył zniszcze- niszczenie bloków w tych statkach, to przy pierwszej próbie lotu on by po prostu się rozleciał, bo te silniki by przepaliły po prostu w środku statek na pół.
Mhm.
Jeśli...
No, dlatego tym bardziej nie jest to statek pod survival taki typowy. <laughs>
No absolutnie nie, to jest wyłącznie statek dekoracyjny, ale trzeba przyznać, że zmysł artystyczny autora jest naprawdę niesamowicie.
No, jedna z najładniejszych konstrukcji w workshopie.
Zdecydowanie tak.
Jak nie najładniejsza w tym momencie z prezentowanych przez nas, patrząc sobie po ilości odcinków, nie?
Mhm. Tak, tak.
Myślę, myślę, że można go w topce totalnej umieścić. Naprawdę ilość włożonej pracy w ten statek, to jak autor miał tutaj wyobraźnię, żeby go zbudować, jest naprawdę niesamowite.
Tak. No, pomijając fakt, że statek jest totalnie niepraktyczny, to jest poza tym bardzo dobry.
<laughs> No tak, to, to, to możemy pominąć, wiesz, prak- praktyczność tego statku rzeczywiście nie jest jego mocną stroną, ale czy wszystko musi być praktyczne?
<laughs> No, już, już ja widzę, jak będziesz próbował go odbudować ze spawarką w ręku na przykład.
O, no, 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 <laughs> to myślę, że się źle skończy.
<laughs> To jest nie do zrobienia po prostu.
Chyba szybciej będzie wkleić go z powrotem.
Tak jest. O kurczę, dobry statek. Naprawdę duża łapka w górę jest dla, dla, dla tej konstrukcji.
dziesięć na dziesięć, naprawdę.
Zdecydowanie tak. No dobra, myślę, że, że, że to tym, tym możemy z- zamknąć tą... <laughs> O kurczę, ale śmiesznie się po nim chodzi. E...
No właśnie widzę, że tak trochę wleciał w niego.
Tak, że, że dosyć zabawna sprawa. Dobra. Okej, myślę, że możemy na tym zakończyć, bo y, chyba wyczerpaliśmy temat tego kolosa. W przyszłym odcinku spróbujemy może jeszcze coś innego poszukać z dużych, małych statków, bo bardzo mi się podoba ten temat i fajnie byłoby więcej takich konstrukcji poszukać.
No, ja jestem za, jestem za, myślę, że tutaj pokażemy jeszcze kilka fajnych tego typu statków.
Mhm. No, dobra. Okej, to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za waszą uwagę w takim razie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.
Heja!